Siema, witamy Was w kolejnym odcinku. Do każdego typu formacji, czy do policji, do Straży Granicznej i innych, będziemy mieli egzamin z broni palnej, który również obejmuje składanie, rozkładanie broni oraz jej budowę. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak rozłożyć i złożyć broń palną centralnego zapłonu. Posłużymy się pistoletem samopowtarzalnym Canik T P dziewięć Elite Combat oraz omówimy poszczególne elementy budowy. Więc tak, pamiętajcie, że czy z bronią palną, czy, z, czy będzie to broń krótka, czy maszynowa, czy jakakolwiek inna, musimy postępować tak, jak postępujemy z sprzętem elektrycznym. To znaczy, jak chcecie coś robić przy lodówce, najpierw musicie odłączyć zasilanie. Tak samo tutaj pierwszą i podstawową rzeczą jest po prostu odłączenie tego zasilania, w tym przypadku magazynka. Więc tak, biorąc do ręki pistolet, czy będzie to Canik T P dziewięć Elite Combat, czy Walther P dziewięćdziesiąt dziewięć, czy Glock, jakikolwiek typ, będzie to broń centralnego zapłonu z swobodnym odrzutem zamka, raczej wszystkie rozbierają się podobnie. Tak jak ze sprzętem elektrycznym, tak samo z bronią palną. Pierwsze, co musimy zrobić, to odłączyć zasilanie. W tym przypadku zasilaniem jest magazynek. Więc odłączam magazynek, oczywiście dźwignią zrzutu magazynka. Sprawdzam, czy są naboje, w moim przypadku naboi nie ma, ale musimy również sprawdzić, czy nabój nie znajduje się w komorze. Do tego celu cofam i blokuję zamek, tak żebym mógł spojrzeć w okienko wyrzutu, łusek, i sprawdzam tak. Donośnik, nie ma magazynka, więc go tu nie ma, e, czółko zamka oraz e, dosyłacz. Zrzucam zamek i pamiętajcie, że teraz przyszedł czas na strzał kontrolny. Zawsze wykonujemy go w pozycji stojącej, zawsze składamy się do strzału tak, jak gdyby to był strzał do tarczy czy do kulochwytu. Składam odpowiednio chwyt, tak żeby wyrabiać sobie tą pamięć mięśniową, bo gdy często będziemy strzelali tak niechlujnie po prostu z jednej ręki gdzieś pod nogi czy w stół, tak w sytuacji zagrożenia czy w sytuacji bojowej również strzelimy tak samo. Więc w moim przypadku tutaj będzie miejsce bezpieczne. Inicjujemy strzał kontrolny, składam się, postawa. I tak to wygląda. Teraz możemy przejść do rozkładania broni palnej. I tak, pierwsze co, chwyt. Często ludzie nie wiedzą, jak złapać tą broń. Ja zazwyczaj robię to tak, że podchodzę pod ostrogę jak najwyżej i moje palce wskazujące będą łapały zamek.
Druga ręka ściągnie obustronnie z jednej i z drugiej strony skrzydełka dźwigni zamka, tak? Czyli ściągam, cofam delikatnie zamek lub pcham do przodu w zależności, ale powinien bez problemu zejść. W Glockach często jest tak, że ten zamek się zsuwa cały, tutaj muszę go delikatnie podnieść i zamek mam ściągnięty, szkielet odkładam osobno. Przechodzimy do zamka. Zazwyczaj na końcu lufy nie będzie nakrętki, w moim przypadku jest, ale myślę, że jest to bardzo intuicyjne, że po prostu ją odkręcamy. Lufa jest nagwintowana, więc będzie tam nakrętka. Patrzymy dalej. Mam przed sobą kolejne elementy. Rozpinamy sprężynę oporopowrotną z żerdzią. I ostatni element będzie to lufa z komorą nabojową. I można powiedzieć, że broń rozłożoną mam już na podstawowe elementy. Te elementy zazwyczaj są na egzaminach, czy egzamin do posiadacza broni palnej, czy do jakiejkolwiek innej służby mundurowej. Ważne jest też to, żeby opisać poszczególne elementy. Wezmę sobie do tego celu śrubokręt, żebyście mogli zobaczyć dokładnie. Więc tak, jeśli chodzi o szkielet, język spustowy, jest tutaj takie dodatkowe skrzydełko. Będzie to bezpiecznik języka spustowego, to znaczy, aby móc ściągnąć spust, muszę wcisnąć najpierw pierwszy element i dopiero następnie ściąga się język spustowy. Jest głównie to mm, często montowane ku temu, aby ta broń gdzieś nie wypaliła przy wkładaniu do kabury czy przy zahaczeniu o odzież, także dodatkowy bezpiecznik. W tym miejscu znajduje się szyna, do której możemy podłączyć dodatkowe światło, czy będzie to latarka do broni mała, duża. Zazwyczaj jest to szyna, do której latarki mają uniwersalny rozmiar. Następnie mamy chwyt, szkielet cały jest polimerowy, wlot magazynka, w tym przypadku również dołożony jest magwell, tak żeby łatwiej mógł podpiąć magazynek. Dźwignia zrzutu magazynka, po wciśnięciu magazynek można zrzucić. Tutaj dźwignia zrzutu zamka, po tym gdy zostanie on w tylnym położeniu, mogę zrzucić go tak, aby wrócił do swojego położenia. Przejdziemy sobie teraz może do lufy. Tutaj nie ma też zbyt dużej filozofii. Lufa z komorą nabojową. To są podstawowe elementy. Nikt więcej od Was nie będzie wymagał. Sprężyna z żerdzią i magazynek. Tutaj mamy stopkę zamka, pudełko magazynka oraz donośnik. I sam zamek, który myślę sprawia ludziom najwięcej trudności. Przednia blokada iglicy. Tu mamy tylną blokadę iglicy.
Tutaj będzie okienko wyrzutu łusek. Na górze zamka również muszka i szczerbinka. Tutaj dodatkowo mamy jeszcze wskaźnik obecności naboju w komorze, to znaczy po wprowadzonym naboju do komory ten element delikatnie się podnosi i widać od boku rzucający się w oczy czerwony punkcik. Informuje nas po prostu o tym, czy w komorze znajduje się nabój. I to by było na tyle. Teraz zajmiemy się składaniem broni, więc pierwsze co, lufa z komorą nabojową, sprężyna z żerdzią. Pamiętajcie, żeby tym elementem wpasować się tutaj. Dopychamy. O, tak żeby weszło na e, samo czoło komory, tak? Tutaj mamy dwa takie zęby, więc na sam przód. Następnie dokręcam nakrętkę na lufie. Oczywiście mogę to zrobić również kluczem. Na potrzeby filmu nie będę tego dociągał. I teraz zgranie. W pistoletach Glock mm, wkładam na szynę i dopycham do tyłu. W tym przypadku robię to od połowy pistoletu, czyli wkładam i pistolet jest złożony. Dodatkowo mogę przypiąć magazynek, ale jeśli nie będę strzelał, nie ma takiej potrzeby. Omówiliśmy Wam rozkładanie i składanie broni palnej, w tym przypadku krótkiej. Mamy nadzieję, że przyda się Wam to i będzie takim przypomnieniem przed egzaminami. Niekoniecznie na tych szkoleniach jest czas, żeby wszystkim weszło to w krew i z odpowiednią ilość razy tą broń rozłożyć i złożyć. Także przed egzaminami polecam wrócić do tego filmu, przypomnieć sobie i wszystkim życzę zdania egzaminów z jak najlepszym wynikiem. Trzymajcie się, hej!